Jest scena, której nie uchwyci żadna kamera, ani nie zapisze żadna ludzka pamięć. Dzieje się ona poza czasem, w centrum wieczności, gdzie decyzje podejmowane są nie na podstawie siły, lecz prawdy. To w tej niebiańskiej radzie, gdzie synowie Boży stają przed tronem Najwyższego, historia Hioba ma swój prawdziwy początek. Nie w ziemi Uz, nie w stratach, ani w ranach. Zaczęła się w niewidzialnym. A to, co tam się rozegrało, jest jedną z największych duchowych tajemnic, jakie kiedykolwiek objawiły Pisma. Wszystko zaczęło się, gdy Bóg zadał pozornie proste pytanie: czy zauważyłeś mojego sługę Hioba? Ale to nie była zwykła ciekawość. To było święte wyzwanie rzucone oskarżycielowi, szatanowi, który również stanął wśród aniołów. Niebo znało Hioba, piekło także, ale świat jeszcze nie wiedział, jak wielkie jest jego imię. Bóg nazywa go z ufnością. Człowiek prawy, sprawiedliwy, bojący się Boga i stroniący od zła. Bezpośrednie świadectwo Stwórcy, że wśród ludzi wciąż jest ktoś, którego wierność nie jest na sprzedaż. Lecz odpowiedź szatana była równie ostra, co odkrywcza. Czy Hiob boi się Boga za darmo? Tym pytaniem ujawnił podejrzenie, które zawsze starał się zasiać. Że nikt nie służy Bogu za darmo, że każda wierność jest w gruncie rzeczy przebranym interesem. Według oskarżyciela wiara Hioba istniała tylko dlatego, że był zamożny, zdrowy, szanowany. Jakby mówił, zabierz mu wszystko, a zobaczysz, kim naprawdę jest. I w tej chwili rozpoczęła się niewidzialna wojna. Lecz najbardziej zdumiewające nie było oskarżenie. To była zgoda. Bóg pozwolił szatanowi dotknąć wszystkiego, co Hiob posiadał, nie dlatego, że chciał go zniszczyć, ale dlatego, że wiedział, że jego wiara wytrzyma. To ujawnia potężną duchową zasadę. Czasem Bóg dopuszcza próbę nie z powodu błędu, lecz z powodu zaufania. Hiob nie był testowany, bo zgrzeszył. Był doświadczany, bo był wierny. Na ziemi wszystko wydawało się normalne. Niebo milczało, słońce świeciło, zwierzęta pasły się, synowie ucztowali. Nic nie wskazywało, że imię Hioba zostało wspomniane przed niebiańskim tronem, ale niewidzialne już się poruszało. I gdy posłańcy zaczęli przybywać, jeden po drugim niosąc druzgocące wieści, świat tego człowieka zaczął się rozpadać. Najpierw Sabejczycy ukradli woły i osły, potem ogień Boży spadł i pochłonął owce oraz sługi. Zaraz potem Chaldejczycy najechali i zabrali wielbłądy. A następnie najokrutniejszy cios, silny wiatr zburzył dom, w którym byli jego synowie i wszyscy zginęli. W jeden dzień Hiob stracił wszystko. Swoje bogactwo, środki do życia, służbę, dziedzictwo. Wszystko obróciło się w proch, a niebo nadal milczało. To, co następuje, zmienia jednak duchową atmosferę. Hiob zamiast przeklinać, upada na twarz, rozdziera swój płaszcz, goli głowę i oddaje cześć.
Nagi wyszedłem z łona matki mojej i nagi tam powrócę. Pan dał, Pan zabrał, niech imię Pańskie będzie błogosławione. Ta reakcja nie była spodziewana przez szatana, bo piekło nie rozumie wiary, która nie zależy od błogosławieństw. Prawdziwe uwielbienie, zrodzone wśród popiołów, ma moc, która wstrząsa niebem. Lecz wróg nie daje za wygraną. Wraca do niebiańskiej rady i rzuca nowe wyzwanie, skóra za skórę. Dotknij jego ciała, a zobaczysz. I ponownie Bóg pozwala. Oto jest w twojej mocy, ale oszczędź jego życie. Teraz próba dotyka ciała. Hiob zostaje porażony złośliwymi wrzodami od stóp aż po czubek głowy. Jego skóra pęka, ciało gnije. Siada na ziemi, wśród popiołów i kawałkiem skorupy próbuje uśmierzyć ból. Nie pozostaje mu nic. Ani synowie, ani słudzy, ani zdrowie, ani uroda. Tylko ból i cisza. W tym momencie żona, złamana cierpieniem, sugeruje koniec: przeklnij Boga i umrzyj. Ale Hiob odpowiada ze spokojem, który rzuca wyzwanie piekłu. Przyjęliśmy od Boga dobro, czy nie mielibyśmy przyjąć także zła? Nie mówi tego, bo nie czuje bólu. Mówi to, bo ufa. A jego zaufanie nie opiera się na okolicznościach, lecz na charakterze Boga. Jeśli te słowa dotykają twojego serca, jeśli ty także przechodzisz przez straty, ciszę lub ból, zasubskrybuj teraz kanał. Polub film i napisz w komentarzu na nadal ufam. To pomaga szerzyć to przesłanie i wzmacnia inne życia, które potrzebują usłyszeć, że wierność wciąż się opłaca. Bóg wciąż honoruje tych, którzy trwają nawet wśród popiołów. Podczas gdy Hiob trwa w milczeniu, niebo nadal obserwuje. Ale coś się dzieje, przybywają trzej przyjaciele, Elifaz, Bildad i Zofar. Przychodzą, by pocieszyć, ale gdy widzą Hioba tak zniekształconego, siadają z nim w milczeniu przez 7 dni i 7 nocy. W tym czasie nie pada ani jedno słowo. Cierpienie Hioba jest tak głębokie, że nie ma co powiedzieć. I to początkowe milczenie jest być może najmądrzejszym gestem, jaki mieli. Ale nie trwało długo, bo gdy zaczynają mówić, pocieszenie zamienia się w osąd. Pierwszy jest Elifaz. Sugeruje, że żaden sprawiedliwy nie cierpi bez powodu. Skoro Hiob przez to przechodzi, z pewnością zgrzeszył. Bildad idzie dalej i twierdzi, że synowie Hioba zginęli z powodu własnych grzechów. Zofar, najbardziej szorstki, mówi, że Hiob zasługuje na coś gorszego. To stara teologia odpłaty, jeśli jest ból, jest wina. Dla nich Bóg dopuszcza cierpienie tylko złym, ale mylili się. Hiob, choć rozdarty, wie, że to nieprawda. Zna swoją prawość. Nie broni się z pychy, lecz z prawdy. Wie, że nie zgrzeszył tak, jak go oskarżają.
Ta batalia między jego sumieniem a argumentami przyjaciół to więcej niż debata. To odzwierciedlenie konfliktu między autentyczną wiarą a powierzchowną religijnością. Podczas gdy oni próbują wtłoczyć Boga w swoje formuły, Hiob wciąż szuka odpowiedzi, której jeszcze nie otrzymał. Ale nawet bez odpowiedzi nie odwraca się od Boga. Jego dusza jest zraniona, owszem. Przeklina dzień, w którym się urodził, owszem. Woła, lamentuje, cierpi, ale nie rezygnuje. Wciąż wierzy, że jest Odkupiciel, nawet nie rozumiejąc, nawet bez pocieszenia, nawet bez wyjaśnienia. I ta wiara, zrodzona w dolinie, podtrzymywana wśród bólu, jest tym, czego szatan nie chciał, by świat zobaczył. Hiob nadal trwa. Słowa przyjaciół ranią jak włócznie. Nie dość, że zmaga się z emocjonalnym i fizycznym załamaniem, teraz musi stawić czoła niesprawiedliwości założeń. Słowa, które miały pocieszyć, stają się wyrokami. Ale Hiob nie milczy. Podnosi głos spośród prochu. Nie po to, by narzekać na ból, lecz by wołać o sprawiedliwość. Rozmawia z Bogiem, pyta, lamentuje. A to wołanie, które rodzi się wśród udręki, nie jest buntem. To naga, surowa wiara, która nie potrzebuje wyjaśnień, by nadal się wyrażać. Ból Hioba to nie tylko ból straty, to ból kogoś, kto służył przez całe życie, a nagle nie rozpoznaje milczenia nieba. Nie rozumie. I to go rozpacza. Ale nawet wśród udręki zaczyna kiełkować nadzieja. W rozdziale 19 oświadcza coś, co zmienia wszystko. Wiem, że mój Odkupiciel żyje i że na końcu powstanie nad ziemią. Te słowa, wypowiedziane przez człowieka pokrytego ranami, odrzuconego przez przyjaciół, porzuconego przez żonę i zapomnianego przez braci, są jednymi z najpotężniejszych w całej Biblii. Bo Hiob nie ma żadnego powodu, by to powiedzieć, żadnego znaku, żadnego głosu, żadnego ukojenia, tylko ból. A mimo to mówi: wiem, nie myślę, nie może. To niezachwiana pewność. Nie mówi o tym, co widzi, lecz o tym, w co wierzy. I kontynuuje. Po tym, jak moja skóra zostanie zniszczona, w moim ciele jeszcze zobaczę Boga. Hiob dostrzega coś poza śmiercią, poza ciałem, poza teraźniejszością. Widzi Odkupiciela. I to zmienia wszystko. Ten Odkupiciel, Goel, był krewnym Odkupicielem. Kimś, kto miał prawo bronić i przywracać to, co zostało utracone. Ale Hiob nie mówi o człowieku, mówi o Bogu. O kimś, kto wstawiłby się za nim, gdy nikt inny tego nie robił. To jedno z najstarszych wyznań wiary w Mesjasza, który miał nadejść. Hiob żył przed prawem, przed prorokami, przed krzyżem, ale jego dusza zobaczyła tego, który odkupuje, i w tym widzeniu się uchwycił. To jego kotwica.
Jego jedyna pewność. Podczas gdy przyjaciele kontynuują swoje chłodne przemowy, Hiob wewnętrznie zaczyna wychodzić z otchłani. Wciąż jest wśród popiołów, ale jego dusza wznosi się. I w tym momencie scena się zmienia. Po długich rozdziałach boskiego milczenia w końcu Pan odpowiada, ale nie przychodzi z wyjaśnieniami. Bóg nie usprawiedliwia cierpienia, nie przedstawia powodów, objawia się w wichrze. To manifestacja mocy i chwały. Grom, który ucisza wszystkie ludzkie głosy, a z wichru Bóg przemawia. Ale jego słowa nie są łagodne. To pytania, które miażdżą pychę. Gdzie byłeś, gdy zakładałem fundamenty ziemi? Hiob zostaje skonfrontowany nie w swoim bólu, lecz w swojej ograniczoności. Bóg objawia wielkość stworzenia, złożoność życia, tajemnice, które tylko On zna. Z każdym pytaniem Hiob zdaje sobie sprawę, jak mały jest jego rozum. I więcej, zdaje sobie sprawę, że nawet nie rozumiejąc, Bóg pozostaje Bogiem. To boskie objawienie nie odpowiada na pytanie, dlaczego cierpienie, ale objawia, kim jest Bóg. I to wystarczy. Bo w końcu nie potrzebujemy wszystkich odpowiedzi, potrzebujemy obecności. A gdy Hiob widzi Boga, wszystko w nim się zmienia. Nie szuka już sprawiedliwości, jest poddany. Mówi: słyszałem o Tobie ze słyszenia, ale teraz moje oczy Cię widzą. I to objawienie jest warte więcej niż jakiekolwiek wyjaśnienie. Hiob żałuje. Nie dlatego, że zgrzeszył, jak myśleli przyjaciele, ale dlatego, że w obliczu wielkości Boga nawet jego sprawiedliwość wydawała się krucha. Upokarza się w prochu i popiele, a czyniąc to zostaje wywyższony. Bóg wtedy zwraca się do przyjaciół i ich karci. Nie mówiliście o mnie słusznie, jak mój sługa Hiob. Ci, którzy go oskarżali, teraz potrzebują wstawiennictwa. A sam Hiob, ten, który był osądzany, zraniony, upokorzony, musi za nich się modlić. I on się modli, przebacza, wstawia się. I w tym akcie miłosierdzia Bóg odwraca niewolę Hioba. Zmiana nie zaczyna się od materialnego błogosławieństwa. Zaczyna się od przebaczenia. Gdy Hiob modli się za tych, którzy go zranili, coś pęka w niewidzialnym i rozpoczyna się od nowa. Ale nie jest to tylko przywrócenie, jest pomnożone. Bóg daje mu dwa razy więcej niż miał. Jego bracia i siostry wracają. Jego dobra zostają przywrócone. Ma więcej dzieci. A Biblia mówi, że jego córki były najpiękniejsze na ziemi. Ale największym cudem nie było przywrócenie. To była przemiana. Bo Hiob teraz znał Boga intymnie, nie tylko ze słyszenia, ale z widzenia. Ból nie poszedł na marne. Zaprowadził go do najgłębszego miejsca intymności. Nie wrócił do punktu wyjścia. Poszedł dalej. Zobaczył Odkupiciela. A to jest cenniejsze niż wszystkie utracone dobra. Historia Hioba pokazuje nam, że toczy się wojna, której nie widzimy, że sprawiedliwy może być doświadczany, Że milczenie Boga nie jest nieobecnością, że ból może być polem objawienia, że wierność bez nagrody jest potężną bronią przeciwko piekłu, że prawdziwa wiara przetrwa nawet, gdy niebo milczy i że gdy wybieramy zaufanie, nawet nie rozumiejąc, wygrywamy bitwy, o których świat nigdy nie dowie się. Może przeżywasz swoją własną dolinę, może niebo milczy, może wszystko się zawaliło, ale jest tajemnica, którą musisz zachować. Odkupiciel żyje. On wciąż powstaje i widzi twoją wierność. Nie rezygnuj, nadal uwielbiaj, nadal ufaj, bo ten sam Bóg, który przywrócił Hioba, jest Bogiem, który widzi każdą łzę, słyszy każde wołanie, honoruje każde ziarno wiary. A jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzach: mój Odkupiciel żyje. To nie tylko zdanie, to duchowa deklaracja. Nasiono zasiane w niewidzialnym. Publiczne świadectwo, że twoja wiara nie zależy od odpowiedzi, lecz od obecności. I udostępnij ten film. Ktoś musi przypomnieć sobie, że próba może być sceną dla chwały Boga i że wierność wciąż jest widziana w niebie. Historia Hioba nie kończy się na bólu, lecz na objawieniu. Był doświadczany nie z powodu słabości, lecz z powodu boskiego zaufania. I trwał. Jego wiara pokonała niewidzialne oskarżenie. Dziś ta sama wiara jest możliwa dla mnie i dla ciebie. Jeśli czujesz, że jesteś w dolinie, pamiętaj, twoja wierność może odbijać się echem w niebie. Nie zatrzymuj się. Odkupiciel żyje i wciąż powstaje dla tych, którzy trwają. Napisz Amen, jeśli to przesłanie do ciebie przemówiło, zasubskrybuj kanał i udostępnij. Niech Bóg Hioba wzmocni cię i objawi cel kryjący się za każdym bólem.